Hej widzowie, z tej strony Foxi laFox Polska, a tutaj znów Brawl Stars. Jest aktualnie nowy sezon i Liga Pucharków się zakończyła. No to już. Będzie 3000. Na pewno będzie. Sprawdźmy. 1000. 1500. Będę musiał dużo odbić. 2000. 2500. I... Oj, było blisko. Ale i tak robię screen, by było co na miniaturkę, jeśli będzie mi się chciało. I no, ostatnie było miniaturki. Będę próbował je czasami robić. Straciłem 300 pucharków. Dużo. Jest nowa oznaka za 6. Jest karnet zadymiarski. I nie wiem, czym się ten skin. Możemy otworzyć tego megaboxa. Tylko teraz straciłem już te pucharki. To mogę otworzyć za nie skrzynkę. I zobaczymy, co jest w karnecie. Uuu, emotka w przeciwniku zadyma pod koszem. Możemy to zrobić. I jeszcze Big Box. Szczerze, ja chyba tego też nie będę kupował, bo ten skin nie wygląda zbyt fajnie. Teraz oni zachęcają w ogóle tymi emotkami do skinów. Co to ma znaczyć? Według mnie skin z to powinny być, ale kosztuje 150 gemów. Żeby można było je zdobyć, tak. Poster z piłą łańcuchową. Czy tutaj po prostu dali piłę łańcuchową? Mam nadzieję, że nie. Jest triple double? Nie, to. O, jest nowa Liga Mocy. Inspektor Colette. Nawet fajny skin. Bym mógł go mieć za Trixie Colette. Co mam, ale nie, no źle nie jest, bo już będę miał 2 8 750. Ostatnio miałem 10 tysięcy. No to bardzo fajnie. Ale zagramy tak zadyma pod koszem. Jaka mapa? Taka mapa. To ja nie wiem, kogo mogę wziąć. Najlepszym wyborem byłby gaz, bo znaczy nie, kieł, bo nie mam na nim tak wysokich pucharków. Wezmę.
To? Nie no, wątpię. To i jeden z krzaków. No i pod atak. No więc zacznijmy mecz. A tu się dobrali zadymiarze, żebyśmy wygrali oczywiście. Najlepiej by było wygrać. Pyk. No i trafiłem. Internetu nie ma. Muszę ich pokonać. Piłka. Szybko. Dobra. Trafiliśmy. Dwa punkty. Bardzo dobrze. Oj, nie trafiłem ultem. Jak tak można? O, <laughs> drugi. No to już mamy 4, to muszą dwa razy trafić teraz. Bo najwięcej to mogą trafić za 3, jeśli jest spoza tego obrębu. I za 2 w tym obrębie. Więc tego na raz nie zrobię. Można robić 2 gole. 3, 2 bym się nie 3, ale jak już jest 6 punktów, to koniec. Zagramy jeszcze raz, skoro chcą. A jesteśmy też bliżej emotki. Więc lecimy. Bardzo dobrze się z nimi gra. I nawet jesteśmy coraz bliżej emotki. Więc możemy jeszcze trochę pograć.
Mam emotkę. Dobra, to ja już żegnam. I mam emotkę gracza odblokowaną. Taką piłkę fantastyczną. O, i jeszcze coś. Gemę. Big Box. Brawl Box. I opening. Duży opening. Bardzo duży, bo 23, 24. A no właśnie, skąd przecież Ligi Pucharkowej. Nie wiem, czy tak mogę to nazywać. Ale będę. A tylko Big Box. Zawsze był Mega Box. I tak Star Power. I tak Star Power. Wow. Niespodziewane. A gdzie mam Bonnie? Nie potrzeba. A pod rzadkość może być. To teraz powinna być ona u góry, bo mam misję. Nie? Mam przecież pod rzadkość. To czemu ona jest tak? A, bo Bonnie jest epicka, a nie chromatyczna. No, jakby tyle jest z postaci chromatycznych, że myślę, że wszystkie z nimi są. Prawie wszystkie. No bo ich jest najwięcej wszystkich zadymiarzy. Niestety. I teraz mam w ogóle szansę na sama większą, bo teraz ma rzadkość, tylko mityczną. A później to będzie jeszcze łatwiej go zdobyć. Cieszę się. Może się uda w tym openingu. Ale ciekawie by było. Tak pod koniec odcinka sam. Wątpię, ale bardzo fajnie by było. Jeszcze 5 skrzynek do górze. Strasznie zwiększa obrażenia zadane przez członka drużyny. A, że ult, jak damy kogoś, to ma większe obrażenia. Może być, jeśli nie gramy oczywiście solo. Bo lub duo. To na to też nie jest za ciekawe. Wtedy to jest to serio fajne. Niestety nic nie dropiło. Ale bym mógł też zrobić clickbaita. Ale nie, no nie zrobię. No to Star Power. Nie no, ja to oczywiście wolę. Jak ja mam mało pucharków na górze. Nie, nie dziesiąta ranga. Jakbym to miał więcej sekund. No właśnie, niedawno miałem o wiele mniej. Ale już koniec sezonu, więc jest więcej. Znaczy miałem o 3000 mniej. A więc to już na tyle z tego odcinka. Ja się żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Zapraszam do klubu.